Siemanko, jestem Meszek, a dzisiaj zagramy w Silent Hunter World Beat o Pacific. Wszystkich linki mogę dodać, ale w tej chwili miałem, mieliśmy problem tutaj, bo tutaj w tym to, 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 że ja musiał czytać. To był raczej taki atak z glitcha niż z... Gra mi nawet pokazała mi ich na hydrofonie. W ogóle. Ani trochę mi ich nie, nie pokazała mi ich na hydrofonie. Wiecie, czyli na tym mikrofonie wodnym, który słyszymy inne łodzie. Akurat mogę wam też pokazać, gdzie, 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 gdzie akurat to, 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 to coś do, do, dowiedziałem się akurat od ojca miejsca, gdzie mniej są mikrofony, takie duże mikrofony, gdzie słuchają Rosjanów. One, one, one są tutaj. W tym miejscu. Tu, tu oni słuchają, e, czy tutaj łodzie po wody nie pływają. One są mniej więcej gdzieś tutaj. W tym basenie, gdzieś, gdzieś tu. Bo mogę tylko powiedzieć, że są gdzieś w tym, na terenie Skandynawii, gdzie, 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 gdzieś w tych dwóch kwadratach. Trzech kwadratach gdzieś tutaj. I tu i dobrze ich słychać. No tu mamy naszą, oczywiście, Gduńsk. Mały ten port, nie? Powiem. Oczywiście tu mamy też wszystkie bazy. Tu jest główna baza, była u, u botów. Oczywiście tam powinien, jak, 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 to, to, tam powinni być faszyści. O, mogę tego, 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 tego typu na YouTubie, więc nie mogę powiedzieć. Bo, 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 bo jeszcze mi YouTube mi zdejmie kanał. O, trzecia rzecz i tyle, da, da, dalej nie powiem, bo YouTube mi zje. Za, za demonetyzację, kuźwa mać. A i, a, i, i tak mi robię demonetyzację za jeden z in, z in, z kuźwa, gdzie to kobieta już jest dawno. Od ilu? To, to, to będzie już sześć lat, kiedy on jest martwa? I tak sześć pięć lat? Nie, czekaj, w dwa tysiące piętnastym. Nie, no pięć lat temu. I ta kobieta nie żyje. Kurna mać. Moonscoop umarł kilka lat temu. Ale ci dalej to kurna fabrykują to. Dobra, chwilę, muszę, muszę poprowadzić gumkę. To powinniśmy lepiej wejść w ten kontakt. Oczywiście mogą być problemy z wczytawaniem na przykład z mapami. Ja chcę wam to pokazać po prostu. To mapa, ale dopłyniemy raz dwa. Ja, ja, ja oczywiście wcisnę powrót kompletny. Oczywiście da się też do, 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 do tych miejsc. Pokażę wam, wam, wam z perspektywy drugiej. No, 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 nie wiem, już problem, bo właśnie, właśnie mi się już powolutku zaczynam zbliżać do portu.
Dam ciutkę większy ten tryb przewijania taśmy. I widzicie? My już powolutku jest, jesteśmy już powolutku tak zaczyna przyspieszać. Bo tym bliżej produktu tym jest, tym jest lepiej dla gry. Oczywiście w podach mógłbym wstawić małe anomalię. A nie chciałbym tego, że nagle gra yep, crashing. Więc specjalnie tego, tego nie, nie chcę robić, więc klikamy to, po to pauzuję grę. I powracamy. Już, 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 jesteśmy na, na terenie Stanów Zjednoczonych, no nawet terytorialnych Stanów Zjednoczonych. Oczywiście ja nie wiem, jak, jak, jak mam rozumieć wody terytorialne Stanów, bo patrzcie, tu jest, tu jest ten stan i te wody chyba sięgają chyba dotąd? Odtąd dotąd? Od, Ka od Kanady do, do tych wysp i dotąd? Nie, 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 nie tylko to rozumiem tych wód terytorialnych, bo Amerykanie mają chyba... Ja, ja to mogę się pomylić. Nie wiem, dlaczego ja, ja jeszcze nie, nie całkowicie Dual Harbor. Drugą bazę Ameryki wojennej. Chyba. Bo na razie to jest główna, a to chyba to jest chyba, chyba ich druga baza. Pierwsza i główna baza Stanów. Ja jeszcze, czekajcie, jeszcze pamiętam, że były wyspa, o właśnie. Wyspa, i to jest, to jest chyba wyspa jutra, wyspa wczoraj, te, te dwie wyspy. Są. Nie pamiętam, gdzie one są, ale, ale to jest miejsce gdzieś. Nie, stój, nie, nie tu. Tu jest wyspa wczoraj, wyspa jutra. Tu one są. To należy do Rosji, ta większa należy do Rosji, a ta większa, a, a, a ta mniejsza do Ameryki. To jest wyspa. To jest chyba wyspa, to jest chyba wyspa wczoraj, a to jest wyspa jutra. Nie, nie, nie wiem, czy to jest na odlot. Ale mi się nie, nie... Po prostu... Nie... Jakby to powiedzieć w komentarzach. Jeśli też to... O, dobra. Tu mam już nasze okręty. Tak, to już nasze okręty. Tylko nie wiem, dlaczego Amerykanie stosują e, sprzęt, a my sprzęt japoński na swoich okrętach. Uwaga, tu muszę, tu muszę, muszę grę zastosować. O właśnie. Zaraz, zaraz będą jaja. Zaraz, zaraz będą jaja. O właśnie, powinien jeden chyba konwój. Nie chcę wam wam B P, B pokazać po prostu. Jak to wygląda w nocy? O, dobra, to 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 torpedy tylko mi uzupełniają, nie? Tak, to torpedy też będą szły do uzupełniania. To nie szkodzi. Oczywiście możemy, możemy tu wejść. Co to się to w ogóle? Ej, hello!
Long range.
Musiałem samodzielnie, widzę, załadować torpedy, widzę. Działo!
Two three ready, sir. Two four ready, sir.
A płcizna, no tak. Bo ja wchodzę pod złym kątem do portu, nie? No mogę szybciej! Do kurwy nędzy! To da, dajmy mi speeda.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Zaraz, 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 pokażę Decybel.
Bearing one three.
Jeszcze trochę. Dam ciutkę więcej do speeda.
Yes, sir.
Dam ciutkę więcej do speeda.
Ship five. Bearing.
Dawaj, dawaj, jeszcze troszkę! Więcej, więcej do speedu.
Ship five. Bearing three four.
Jak tylko będę gdzieś tutaj będę stał, to... O! Widzę, widzę, że się okręt jeden ruszył. Właśnie widzę, że się zbagował w tym i się odbagował.
Ship five. Bearing six.
Dobra, wystarczy tyle.
Yes, sir. Five. Bearing four five. Long range.
To teraz mam, mogę wam to mniej więcej pokazać, jak ten port wygląda. To mamy Arizonę. Nie, to mamy chyba Nevadę. A gdzieś to powinna być jeszcze Arizona. To mam Arizonę wywrócą do góry stępką. Tu widzę jeden okręt w całości naprawiony. A tu mamy ten okręt, który... No... W tym miejscu stoi, to jest chyba Nevada. Nie, to jest Nevada. Który... Kto powiedzieć... No, wybuch! To sama Muraka, to, to, zobacz jak zniszczenia. Jeszcze próbował strzelać, widzę, do samolotów z, z ciała do... Samo... Serio? Se ubi? Ustawiliście okręt, który ma strzelać do samolotów! Z ciała pokładowego. Ja psy miej, miej, miej takie pociski, a nie Amerykanie. To było takie, jakbym próbował. Tu mam już jeden cały... To są przecież okręty klasy Meksyk. Do, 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 do tych mogę praktycznie przy, nie przeniknąć. Widzicie na to. Widzicie to? A tu już nie mogę, bo jest kolizja. Bo...
Tu jeszcze mamy... O, tu mamy ciężki krążownik. Tego niestety, tego niestety nawet znam jeszcze. Tu co to, tu, tu, tu teraz mamy, to tu będzie chyba... No tego okrętu widziałem tu chyba jeszcze Enterprise. Tak, to jest Enterprise. Widzicie, on, on, on się ciutkę różni.
Może było troszeczkę jak X. X S, ale to nie jest do końca X S, bo to jest Enter. Jak tylko gdzie są do lotniskowca, to będę mógł powiedzieć, znaczy na systemu, ale te demo jest dość słabiutkie. Tu my płyniemy, tu jest holownik, tu jeszcze widziałem tyle pancernik, to jest ta sama klasa, jeszcze widziałem po mapie. O, okręt klas, to jest chyba z Cleveland? Przypadkiem? To jest chyba Cleveland. Tak, to jest Cleveland. Tak dziwny. Jak... Nie, to nie jest Cleveland, to jest letki, letki krążownik. Nie ma przy nim ciał. Gdzie jest Cleveland? To powinien być. I co spróbujemy w ten sposób. O, tu mam dwa okręty. Dwa niszczyciele. O, patrzcie, tu mamy Cleveland. To, to jest Cleveland. Okręt klasy Cleveland, czyli ciężki krążownik. No, mniej więcej wam, wam to mniej więcej pokazałem, o co tu chodzi i jak to mniej więcej wygląda. Mogę wam w ogóle wszystkie, jakie są w tym porcie. Aż, aż, aż się nie zapętli. Holownik. Nie wiem, dlaczego piszczą. Jak nic się nie dzieje. Temu wam pokazywałem. I możemy zakończyć nasz patrol. Myślę, że oczywiście naprawimy po tym. End patrol. Buja. No i tam. To mogę, oczywiście mogę wam, wam nic powiedzieć. Komandy, komandy. Ja już przyjdzie do dowództwa. Tu jest S. Greyback. Giedlen, Greyback. Trzecie tam, trzecie do, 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 do trzecie, trzecie na przykład trzecie do dowództwa ma marki Stan, Stanów Zjednoczonych. Przedzieliło ci ci Meda Meda ło, gwiazdę wojenną. Jesteś przykładem heroizmu dla, dla przykładem dla, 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 dla przyszłych marynarzy i tradycji podwodnych Stanów Zjednoczonych.
I jeszcze to, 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 to brzmi.
Welcome back, while we still hold the base here, that is.
Tyle siło.
It seems that the Japanese don't waste any time. They've taken Hong Kong, landed on the Thai coast and also on Malaya, where they've pushed the British south towards Singapore. Our allies deployed their battleship force to counter the landings, but it was promptly sunk by Jap bombers based in Indochina. Thus, the Japs have gained control of all air and sea lanes in the South China Sea. Obviously, the next target will be Singapore, and there's little hope to hold them back from taking the city. The Philippines were attacked with multiple landings on the north and south parts of Luzon, forcing the mixed U S local defenses to abandon Manila, including our submarine base there, and retreat into the Bataan Peninsula. For the moment, our troops are holding back the Japanese, but we don't know for how long they can continue and what the supply situation is. It has been suggested that submarines be used to supply the troops and evacuate key personnel from the region. So please, make all preparations pending your orders.
To, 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 widzicie, widzicie, to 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 zespołu Z. I jeżeli to się, że się mi udało, ale w tej chwili możemy się zająć naszą kochanymi torpedami, żeby je załadować. Oczywiście to, to niestety ładuje niestety manu manualnie. No, zawsze przed odcinkami zawsze ja je się staram je załadować. Czyli zawsze przed odcinkiem zawsze je, je ładuję. Będę, i zawsze będę, będę je nie, elektryczne są B. Są, są fatalne w skutkach i one są naprawdę awaryjne. No mam trochę punkty lepu. Mało tych punktów. Czy się mogę ich awansować, nie? No dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj to ich, im, im trochę podaję tych, tych medali. To też to popisałeś, dobra, teraz to znaczy jednym, jednym z nich mam. Masz. To jest engine. To ma takie skille. Kurczę, nie, niepewne skillki. E, dobra. Nie, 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 nie na to pora. Teraz muszę niestety wymienić te działo. Te działo tutaj. Miny na tu. I to jest twi. Ty wy. Tu, czyli podwójne. A nie te tutaj. Tylko te. Yep. Czy to się zmieniło? Nie. Się nie zmieniło. I dawaj, teraz to już to, to wszystko to zrobiliśmy.
To wszystko jest zrobione, dobra, okej, G, Galet. Dobra. Tu może, to oczywiście mogę wam, wam też pokazać, ile tam jest ton. My, my już trochę to w ciągu tej wojny zakupiliśmy. Teraz pora to, to zacząć kolejny patrol. U góry! Mamy patrol u góry. U góry Japonii. Kusi mi zaatakować e, dolny port. Może nawet e, uda mi się coś tam zaatakować, może? No macie to, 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 to dobrze się przetłumaczyć oczywiście. Znaczy, bo to, oczywiście sobie to kliknąć, nie? Ale zawsze zacząć poza portem, teraz się gra będzie wczytywać. I tu wszystko mamy zrobione. Teraz ciśniemy już tymi okrętami bardzo szybko. Oczywiście to na początku. Później, później chyba w czterdziestym drugim, co chyba gdzieś, gdzieś, gdzieś tam w grudniu dostanę e, awa. Mam, mam przyjąć nowy okręt podwodny, ale niestety tego niestety nie mogę zrobić, bo jest jeden problem.
Yes, sir.
Jest to problem z bugiem, który jest z tym związany. Buguje się po prostu gra. A desant mam zrobić. I chyba w następnym odcinku atakujemy sobie Quebec. Quebec. Czy Quebec? I to naprawdę będzie niemal zmiły. Tam jest ich główna baza wojenna. Oj, zrobię im Pearl Harbor. Oj, im zrobię Pearl Harbor. Zrobię im taki Pearl Harbor, że pożałują, że mogę się urodzili. Ale radar będzie później. Na razie tego radar nie było.
Yes, sir. Ahead standard.
Radar będzie, dokładnie mówiąc, mam kolor? Dziury, czyli to będzie mniej więcej po Midway. Mniej więcej będzie po Midway. Po, a, po ataku na Midway. A teraz zasuwamy. Wiecie co, ja, ja ten stoper sobie wyłączę, bo on, on, on się tylko baguje. On tylko mi zżera klocka. Po co mi tylko... O, ja cię. To jest wyspa. Dobra, to nie jest problem dla mnie.
Yes, sir.
Wyminiemy ją, bo spróbuję to ciotkę tak inaczej innym kursem. Wróć na kurs. Jest zrobione. Potem tylko jeszcze porząd, porządki robię w, to, w tym, dobra, czy wszystko, wszystko, wszystko spełnione, dobra. Czyli torpedy zawsze mogę odpalić, nie tylko, do nauczyłem, nauczyłem się, że mogę odpalić torpedy nawet z pięciu kilometrów, jeżeli okręt jest około sześć pięć kilometrów, cztery kilometry, ja zawsze walę z czterech kilometrów. Od czterech do pięciu kilometrów. Pamiętajcie, zawsze odpalić od trzech, o maksimum pięć. Środki. Idę na wartość.
Lecz zasięg tej, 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 regular, regular, czyli ten zasięg to jest około cztery kilometry, cztery, cztery kilometry od czterech do kilometrów. I ja, ja to pamiętam oczywiście, ale odpowiadam zawsze, zawsze z trzech kilometrów, on się zdążył zgodzić. Ale zawsze bardziej tak z pięciu, z pięciu, sześciu kilometrów mniej więcej. No, no, zawsze, zawsze ze środka. Zawsze, zawsze to będę odpalam. Jeżeli tak mi się coś trafi, to, no, to, to zrobię. Ja, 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 jak tylko będą latali, to, no, to ja na, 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 natychmiast to zjem. A teraz patrzcie, jak to kurna leci. Ale później będą problemy później z tym. Jeszcze a takim okręty normalnie, tak. A też przepraszam chwilę, bo muszę się zająć moimi save'ami. Jeden save oczywiście zawsze ten te kilka save'ów kasuję. O, patrzcie, coś też mi się porobiło. Zobaczcie, tak tam zaraz na chwilę. Raz. A tu jest jebaniec jeden. A ja, a ja co jest nagrane? Muszę, muszę, muszę zrobić małe porządki. Delete. Delete. I teraz mam wszystko pod kontrolą. Teraz to wszystko mam już pod, pod, pod pełną kontrolą. A ja się zastanawiam, co, gdzie mi ten save mi spieprzył? I teraz płyniemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, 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 dawaj. Pięć, cztery minuty, to do, do tego już kończę odcinek, na razie pozajem się po... Oczywiście mogę wam, wam, wam też pokazać Midway, ale te Midway... Te, te, Midway wygląda tak mniej więcej, że ma około raz, dwa, trzy, cztery. Cztery pasy. To jest, to jest, to, to jest lo, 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 lotnisko dla myśliwców, a to jest dla bombowców. Chociaż to jest na B siedemnaście ten większy, a to jest na, dla B, B dwadzieścia pięć, czyli, Boeing, czyli po prostu nazwa od Boeinga. Boeing siedemnaście, Boeing siedemnaście. A, a tu jest ich hangar. Tu jest, tu, tu stoją dla siedemnastki. Tu też. Ja, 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 ja to nie wnikam, bo... A tu jest, a tu jest dla myśliwców. Jakby Japończycy, kurczę, użyli z, z Wake, Gecko i zbombardowaliby, zrobiliby pięć fal, po pie-, leci pierwsza, potem druga, potem trzecia, potem czwarta. I oni by zbombardowali po prostu tak, byłoby gęsta chmura, jakby kilkanaście obok siebie. I oni zbombardowali po prostu wzdłuż pasa, drugiego pasa z drugiej strony, a, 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 a druga fala tak samo, po cztery, po cztery góry fal. Góry, po, po prostu około pięćdziesiąt do po stu, po dwieście, po dwieście samolotów.
Że też stąd. Myśmy w Gecko i tu wylądowały później i to wylali i to tam wywaliło. I później, no to powiedzmy, że tak z Midway nic by nie zostało. Oni by, wy, oni by nawet, nawet jeżeli by przegrali bitwę Midway, to by wy, wykluczyliby Midway na długie lata z wojny. B M H, bo też był długo był wy, wykluczony z wojny. Zniszczyli kompletnie pas, lotnisko. Te, te lotnisko akurat to jest dość króciutkie, ale jest ba krótkie, ale, ale jest bardzo szerokie. Co powoduje, że samoloty mogą startować nawet Cho, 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 jest szerokie i też długie, ale przez to samolot, lot, lot, lot. By się jednostki pożaru długiego zbiegu, ale to było, żeby być, to bo one były długie i szerokie. Na, chociaż na współczesne czasy te, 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 te pasy są za krótkie. Te pasy są za krótkie, ale dalej te B H jest dalej bazą wojskową. Więc jest, ba jest bazą, jest bazą cywilno-wojskową. Tak, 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 tak to można powiedzieć. Ja tu, ja tu to zrobić sneaky. Akurat to, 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 to płyniemy bez wahania. Tylko teraz działa mi radar. Bo się gra naprawiła. Dobrze, jak dostanę w pierdziel, to ja nagle mam... I powiem sobie, hmm, czy ten się opłaca? Nie, wiecie co, te pozycje się opłacają w ogóle. Chociaż... Wiecie co? Te, te, te poty dwa wyglądają kusząco. Ale ja dzisiaj... Nie. W pierwszym odcinku dokonujemy ataku tutaj. Tu, tu zrobimy ma, mały rozpik... Lo, rozpierdziel. Wiem jak tam wejść. Wiem jak tam wejść i jak, i jak stamtąd wyjść. Jak mówiłem, na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Się czekam. Zaczynamy się dopiero w kilometr do plaży. Dobra. Cała wstecz.
Yes, sir. Back emergency.
Yes, sir.
Zatrzymać łódź. Ster zero.
Yes. Rudder.
Ster zero. Cała wstecz. W tej chwili łódź zatrzymuje. Gadać. Zatrzymuj się, zatrzymuj, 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 zatrzymuj. Stop!
Yes, sir. I'll stop.
Yes, sir.
Co wstecz?
Yes, sir. Back full.
Ship spotted. Bearing one, four, short range.
Za... Tu, tu się też pożegnamy, więc subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć!